Sprzątnęliśmy szczęśliwie ostatnie zagony i już są pod strzechą tegoroczne plony. Więc przodków zwyczajem gospodarze mili, obrzęd dożynkowy dzisiaj urządzimy.
Oto bochen chleba z tegorocznych zbiorów. Krójcie nie dużo, nie mało, aby wszystkim starczyło.
Wszemobec wszystkim tu zebranych, jako burmistrz miasta i gminy Szczekociny uroczyście ślubuję ten piękny chleb dożynkowy tak dzielić codzienną troską i wielką energią i determinacją w pracy, by dla was wszystkich wystarczyło. Byście każdy byli docenieni, dostrzeżone były wasze potrzeby i wasze troski, a wszystkie wasze problemy rozwiązywane. Niech mi Pan Bóg w tym wszystkim pomoże. To wszystkim wam uroczyście ślubuję.